Wygrywa swój pierwszy w karierze wyścig Formuły jeden.
Thank you for joining us once again for today's qualifying session. Sit back, relax, and enjoy what we hope will be a fantastic contest for pole position. Now then, Anthony Davidson, you're not getting any younger, but you have been involved in your fair share of qualifying sessions in a, an illustrious thirty-year career. How do you deal with the pressure when you have that one chance to deliver a perfect lap?
It's not so much about dealing with the pressure, it's more about how you approach the risk and just how much of it are you willing to take. You're constantly balancing the car on the edge of grip from braking, cornering and traction, and over the course of a lap, it's easy to get that balance wrong, and that's why achieving the perfect lap is almost impossible. As you say, I've been doing this thirty years now, and it never gets any easier.
Numer dziewięć chyba już tak, Grand Prix Austrii, kwalifikacje. Miejmy nadzieję na dobry wynik dzisiaj. Mamy silnik Mercedesa, więc jest szansa na naprawdę niezły rezultat, więc na tor. Jesteśmy na torze. Przed chwilą dostałem informację od inżyniera wyścigowego, że za dziesięć minut, już od dziesięciu do piętnastu minut spodziewany jest deszcz. Więc jak najszybciej zależało mi na tym, żeby wyjechać na okrążenie i móc zrobić jak najlepsze kółko na oponach z, z czerwonym paseczkiem, czyli najszybszych, a nie męczyć się na deszczówkach. Zobaczymy, czy wszyscy do tego czasu zdążą już przejechać okrążenie. Nie każdemu pewnie ono wyjdzie perfekcyjnie. Ciekawe, czy nam wyjdzie. Więc może trochę to być problematyczne, więc, ale w drugiej sesji na... jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że będą to intermediaty na wszystkich bolidach. Jedziemy jak na razie. Dobre kółko, naprawdę dobre. Najlepszy czas drugie, pierwszego? Nie, drugiego sektora, tak? Cóż to jest za nieprawdopodobna sytuacja. Robert Kubica z najlepszym czasem drugiego sektora.
Po, na pierwszym kółku kwalifikacyjnym Lewis Hamilton raczej będzie pierwszy, Robert go nie wyprzedzi, ale jest czwarty przed Lando Norrisem. Więc awansowaliśmy do drugiej sesji, ponieważ spadł deszcz, już nie było drugich przejazdów. Jak widzimy, George Russell przedostatni, za nim Daniel Ricciardo, dla którego te kwalifikacje były okropne. Sebastian Vettel ledwo wszedł do tej kolejnej sesji, żeby zaoszczędzić trochę opon z czerwonym paseczkiem. A my awansujemy dalej, więc czas na drugą sesję. Jesteśmy już na kółku pomiarowym drugim. Pierwsze zostało niestety zakończone bez czasu, ale i tak będziemy przecież mieli tutaj inne opony, więc tak naprawdę nic się nie stało. Nie było żadnych poważnych konsekwencji. Ojej, teraz w życiu o, w pierwszej sesji się dobrze czułem na tym torze, teraz już jest trochę gorzej. Dobra, utrzymałem bolid. Skontrowałem trochę kierownicę, ale utrzymałem. Ciekawe jaki czas, zaraz koniec sesji. Więc która pozycja, czy będzie awans? Oby był awans. A i czternasta, no dobra, nie jest źle, start z czternastej pozycji. Carlos Sainz, o i tutaj były małe różnice pomiędzy mną, Magnussenem, Sainzem i Antonio Giovinazzi od przed za nami. Więc czas na wyścig.
The hills are alive with the sound of engines. It's race day at the Austrian Grand Prix. It's one of the shortest laps on the calendar today then, with seven rights and just three lefts, making up the ten corners of this high-speed circuit. Turn two is barely a corner at all. They'll be flat out through there, a left-hand kink into the uphill braking zone of turn three. Turns one, three and four are all potential opportunities to overtake.
It's race day yet again, and joining me for a chat, Anthony Davidson. And our racers are certainly in for a rough day today. What will you be watching for as they go down into turn one?
Well, the start of the race is always one of the most nerve-wracking parts. You have to hope that everyone is able to get off to a clean start, and this is possibly the trickiest part of the entire race. So many drivers in such a small space, and finding your braking point into turn one as well. It's a testament to the driver's skill that there aren't more incidents.
With the race minutes away from starting, here's what today's grid rundown looks like. A fantastic effort from Charles Leclerc yesterday puts him on pole, and Valtteri Bottas will line up alongside. As we continue through the rest of the grid today, we have Hamilton, Verstappen, Sebastian Vettel, and Gasly, Hulkenberg, Norris, Grosjean, and Kimi Raikkonen, Perez, Magnussen, Carlos Sainz, and Kubica, Giovinazzi, Kvyat, Alexander Albon, and Lance Stroll, Russell, and Daniel Ricciardo fills the last spot on the grid. And with lights out just moments away, it's time to go down to the track.
Keep your eyes open on the run to turn one and keep it clean. We want to come out in one piece. Good luck.
Więc startujemy z czternastej pozycji. Kwalifikacje nie były dla nas złe, więc trzeba się przygotować do startu. Oj, Carlos Sainz startował naprawdę dobrze, my na średnio. Oj, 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 tutaj ściąga. O, miejsce zostawił trochę kierowca Haasa, a my wyprzedzimy Sainza. Tak jest, Sainz z nami, za nami, przepraszam. Magnussen zostawia miejsce, tak jest. Oj, żółta flaga.
Illegal maneuver. Cede that position or we'll receive a penalty.
No, jak nieprzepisowe, skoro dobrze go wyprzedziliśmy. Mhm, trzynasta pozycja, no nie jest źle. Nie jest źle zdecydowanie. Tak, Daniel Kwiat już się zbliża od tyłu. A Magnussen teraz łuknie Pereza. Chyba nie, Perez dobrze blokuje Duń... Duńczyka chyba.
No, zbliżyliśmy się już do tej trójki. Oj, kontakt! Zespół bolid Haasa wyprzedzony będzie przez bolid zespołu Williams. Konkretnie przez kierowcę Roberta Kubica. I kurczę, spóźnił, spóźnił. No, spóźniłem. Sorki. Perez już przed nami. No to będzie dla nas naprawdę dobry wyścig. A my znowu nękamy tego Kimiego nieszczęsnego, bo ostatnio też w niego uderzyliśmy ostrym manewrem, ma do nas pecha widocznie Kimi. Hm. Odpuścimy jeszcze Grosjeanowi teraz. Wejdziemy teraz już nie. Żegnaj, Roman. No puść, puść. Dobrze, nie zachował się tak głupio jak ostatnio w wyścigu Grand Prix Kanady.
Nice work, that brings...
Nie wiem, czy tym bolidem będziemy w stanie dogonić meksykańskiego kierowcę. <clears throat> No, sto osiemdziesiąt jeden setnych. No i Grosjean. Lekko wszedłem, więc mógł wyprzedzić. A już pół sekundy gorzej Roman Grosjean. Sorry za to. Mhm, a i Roman. Odpuśćmy, żeby teraz kontra zrobić. Puść. I co on robi znowu? Się bawi w te swoje głupie gierki, Roman. Dobrze, wysłaliśmy go z kwitkiem za nas. Roman trochę daleko, więc nie powinien nas złapać jeszcze na tej prostej. Nie złapie, nie złapie, dzięki Bogu, na tej prostej, bo nasz bolidu no to też nas trochę tam wyrzuciło. Odpuścimy. No już powinniśmy i tak go wyprzedzić. Musisz nam miejsce, chłopie, zostawić. No co on robi? No znowu.
D R S. O, już Carlos Sainz się zbliża.
We're approaching the pit window. You'll be on the mediums.
Informacja o pit stopie.
Didn't catch that. Say again.
Fuh, udało się. Informacja o pit stopie.
Say again, you're breaking up. We'll be doing one more stop today. One stop left in our strategy. Your pit window opens in two laps' time.
Zawsze musi coś odwalić, nie? No. No nie wiem, tutaj zjeżdża, po czym nagle zmienia decyzję. No dla mnie to jest niezrozumiałe. Hamuje nagle dziwnie, no. Nie rozumiem takiego zachowania. Nie jedzie się jakoś fatalnie, jedzie się naprawdę dobrze. A różnica w czasie wygląda po prostu.
Box now, please. Box this lap.
Wygląda z tego, że mamy zużyte opony, więc box, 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 box. Na której wyjedziemy. Co tak się tam Sainz zbliżył? No, już blisko tu jest, a wyjeżdżał daleko.
Exit, exit now.
Mhm.
That was our last stop. No more scheduled pit stops.
Dlaczego? Mhm, czyli już po wyścigu mamy. Fajnie. No ja nie odpuszczę. Ja będę cisnął do końca. O. A tutaj jedną pozycję, dwie. Trzeba walczyć. Mhm. Russell pit.
George is coming in for his stop.
O, tam Sainz ma łatwiej, lepiej. Mhm, mamy dwunaste. Dobra, to są tylko dwa bolidy. Sainz i Romain Grosjean. Nie jest źle.
The gap to the car behind is two point one seconds.
Jednak będzie walka jeszcze do nich, bo cały czas Sainz jeździ w tym. Jedzie dosłownie za nim. O i teraz możemy zyskać, bo oni będą we dwójkę walczyć. Tak! Carlos Sainz w pogoni za Romanem Grosjeanem traci pozycję na rzecz Roberta Kubicy. Za bardzo tam chciał się wepchać.
Nice move. Good job.
Dziękuję. No, czujemy oddech Sainza. Uj, tutaj będzie groźnie. Zmieńmy kamerę. Ha, ależ Sainz załatwiony teraz przez Roberta Kubicę.
Gap to teammate behind is fifteen point six seconds.
No i dalej w pogoni za Romanem. Jeśli udałoby się zdobyć ten punkt, byłby to mega duży sukces. Więc jedziemy na tą stronę.
We have five laps of fuel remaining.
Udało się. Naprawdę to jest świetny wyścig na tym torze. Chociaż bo ostatni punkt to chyba były... Vettel! Vettel kończy udział w tym Grand Prix.
Caution, caution.
Potentat do mistrza świata kończy swój udział.
The track is clear. Green flag.
Teraz Hamilton ma naprawdę ułatwioną sytuację w walce o Mistrzostwo Świata. O, ciekawe, jak to się jeszcze ułoży w tej walce o mistrzostwo.
There's three laps of fuel remaining.
A właśnie wykrakałem, bo przed chwilą mówiłem, że wystarczy jeden bolid, żeby nie dojechał i my byśmy będziemy, i my będziemy mieli ten upragniony punkt. Zapomniałem. Bronimy tej pozycji tutaj w grze. To jest gra o punkt. Punkt dla nas niezwykle ważny. Oj, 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 nie. Jest tam Grosjean na narożnik i mamy jeszcze D R S. Ostatnia strefa D R S na tym torze i jeszcze... I to my mamy jeszcze ten D R S. Tam Grosjean dojechał, no Magnussen, przepraszam, na narożnik. To już jest prawie pewne, że Robert Kubica
Less than a lap of fuel now.
The tank is empty.
Zakończy ten wyścig na pozycji numer dziesięć. Zbliża się Magnussen. Jest. Tak, dojeżdżamy. Jest. Punkt.
That's the end of the race.
Punkt.
We'll see you in Parc Fermé.
Punkt dla Roberta. Wspaniały wyścig Roberta Kubicy.
The Mercedes team pulled out a fantastic performance today. They should be proud. Anthony Davidson, what helped them deliver this result, do you think?
Well, I honestly feel it was down to the driver and car today. I mean, we can talk driver skill all day, but if you don't have a solid team to back that, you're never gonna get anywhere. When you hit that sweet spot of having both an excellent driver and an incredible car, that's when you see results like those we witnessed today.
Mercedes are on top form once again after an excellent race weekend. It's great to see them up on that podium once again. So then, it's time to see how this result affects the Drivers' Championship. It's a great result for Lewis Hamilton, who moves further ahead at the top of the table. Now, let's discuss, Ant, who would you say is a contender for Driver of the Day?
Well, Crofty, Daniel Ricciardo would have to be my driver of the day. It's less about what he did right, but how little he did wrong. Perfect driving.
Let's move on to the constructors. Mercedes continue to extend their lead. Well, that was certainly an incredible weekend of racing. Be sure to join myself and Ant for more exciting Formula One action soon.
Więc Valtteri zwycięzcą, dalej Charles. Znowu Ferrari zdobywając pole position. Nie było w stanie wygrać wyścigu. Dramat dla mnie to, to jest z tego zespołu kolejny raz. Sebastian nie kończy jako jedyny. Stroll ostatni z tych, którzy dojechali. George Russell kończy na pozycji numer siedemnaście. No, Daniel Ricciardo nie pojechał złego wyścigu, lecz miał zdecydowanie lepszy bolid od tych kierowców. A Robert znalazł się w punktach, więc zobaczmy. No, ranking po Gross Po Grand Prix Austrii Robert spadł za Lando Norrisa, lecz zyskał punkt, który pozwolił mu utrzymać się przed Kevinem Magnussenem. Bez punktu jak na razie dalej Kimi Raikkonen, a Daniil Kwiat i George Russell. W klasyfikacji konstruktorów dalej zajmujemy ósmą pozycję, dalej z Haas. Mercedes utrzymuje, umacnia się na czele klasyfikacji konstruktorów, a Lewis Hamilton zwiększa przewagę do czterdziestu punktów nad Sebastianem Vettelem. Valtteri Bottas dzięki temu Grand Prix wspina się na trzecią pozycję w klasyfikacji Mistrzostw Świata, wyprzedzając tym Charlesa Leclerca i Maxa Verstappena. Więc dziękuję wam za, wam za ten wspaniały wyścig i do następnego.